Wszechmogący królu piekieł Lucyferze, wrócili Polacy. To wrzuć ich do piekielnego kotła! Ale oni w tym kotle zaczęli gotować kiełbasę. Dawaj mi ich natychmiast! Siema, Lucuś, a co tam Mordini u ciebie? Czego znowu tu chcecie? Zaraz was stracę w ogniu piekielnym! Dobra, dobra, nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz. My tu na grilla przyszliśmy, bo tu takie duże ognisko jest. Jeden błąd i już po was! A ty co za szkapa jedna jesteś? Demon piekielny, najstraszniejszy i najobrzydliwszy. <laughs> Zesram się, to ty chyba mojej psiapsi Nikoli nie widziałeś? Sługusie, przegoń ich natychmiast, bo nawet demony piekielne zaczynają się ich bać! Już służę. Kalina, jakie oni muszą mieć tu rachunki za ogrzewanie. Zasranie, nakradli, to ich stać. Polacy, Boguś w niebie zorganizował wam koncert Zenka Martyniuka. Dawaj szybko lecimy! Lordzie Lucyferze, Polacy zostali wy... A gdzie jest Lord Lucyfer? Co, myślałeś, że nas wydymacie jak stare gacie? Teraz my tu rządzimy. O mamunciu.